Witam ponownie. Jak zaczniecie oglądać mój kanał, bo tam trochę nad tym popracuję. Na razie to tylko tworzę pewną bazę filmów do wyświetlenia, żebyście się nie nudzili, jak tam sobie klikniecie. Dzisiaj porozmawiamy o kozach. Jak postępować z kozami? Znaczy tak, koza ma bardzo długą historię, jeśli chodzi o rolnictwo. Rozwój kóz, no one mają taką swoją historię dosyć długą. To zwierzę było od bardzo dawna z nami i nie ma co tutaj polemizować, że było użyteczne. Nadal jest użyteczne. Mówią, że to jest działalność niszowa. Ja bym się z tym do końca nie zgodził, ponieważ kozie mleko jest bardzo wartościowe ze względu na swoje właściwości antyrakowe, czyli te no antyrakowe, tak, antykancerogenne. No poza tym no, zawiera mało laktozy, może być stosowany dla dzieci z alergią, dla osób w podeszłym wieku, przy chemii jest stosowany, jak ktoś pobiera chemię, na przykład leczy raka prostaty i mu tam chemię podają, no to takie kwaśne mleko, no to jest rzeczywiście fajna sprawa i to pomaga. No to tyle w temacie samego mleka, ich właściwości są jeszcze dużo ciekawszych na ten temat wiadomości, to do tego będę wracał. Na razie się skupię na samej hodowli, bo tutaj chcę akurat o tym porozmawiać dzisiaj. Wracając do pierwszego punktu moich rozmarzeń. Koza. No powtarzam, no niby zwierzę, działalność niszowa, niedoceniane moim zdaniem, ma swój potencjał. Przede wszystkim kozy są odporne na choroby, niekorzystne środki, czynniki środowiskowe. Nie chorują. Jest tam kilka kozich chorób, ale jeśli hodowca pilnuje się pewnych prostych zupełnie zasad, to one nie chorują, dobrze się trzymają. Nie ma większych z nimi problemów. Wystarczy raz do roku te co są wielorujowość tą sezonową wykazują, wystarczy raz do roku zakocić i mleko zasadniczo jest. Oprócz tych ras tropikalnych, które wykazują tą ruję całoroczną, no to wtedy można je zakacać cały rok. Na przykład no, anglonubisy zdaje się są takie, że można je tam całym rokiem zakosić. Zresztą mleko od anglonubisów jest no, takie dosyć specyficzne. Ono jest pozbawione tego charakterystycznego zapachu, poza tym jest dosyć tłuste. Na sery się dobrze nadaje. Ale wracając do wątku samej hodowli kóz. Wybacza hodowla kóz hodowcy dosyć dużo. Zimna się nie boi zasadniczo, tylko żeby przeciągów nie było. Żre wszystko. Słomę, kiszonkę, siano oczywiście, zieloną trawę. Poza tym kozy tak łatwo nie przekarmi. Tak jak wbrew krowę przekarmi. Ona się tam uchwaci, są później problemy, wzdymają. Koza nie jest tak łatwo ją przekarmić. Ona jest dosyć odporna. Ma chyba trochę inną budowę tego układu trawiennego, musiałbym się doszkolić w tym temacie, bo no ten kał jest rzeczywiście inny, taki trochę jak od królika, więc to jest trochę inna budowa tego układu pokarmowego niż krowy. Dlatego mówię, że koza dużo wybacza hodowcy, jeśli chodzi o żywienie. Standardowo no, można kozie podać, żeby mleko było. No to ja w okresie zasuszenia stosuję słomę i ziemniaki. Jak ona jest kotna, no to stosuję słomę i ziemniaki. Bo siana to tam mam mało, bo mi się tam nie chce tego zbierać, nie? Słoma plus ziemniaki. Jak już jest po wykocie, no to trzeba stosować, też można stosować słomę oczywiście, tylko każdego rodzaju, czy ta żytnia, czy pszenżytnia, byle to zgniłe nie za bardzo nie było i w miarę suche. No to trzeba dobrze wtedy ją suplementować, tak? Dobrze paszy trzeba dać, witamin, wysłodki, jak już oczywiście się wykoci, podaję mleko, bo wtedy to jest ważne, żeby jej nie zapuścić, bo jak koza się zapuści, nie zawsze się rozdoi. Ona zazwyczaj się rozdaje, nawet jak jest zapuszczona i gorsza jest ta laktacja, no to jak się o nią zadba, o taką kuskę, no to ona potrafi nagrodzić bardzo hodowcę i dobrze, dobrze, dobrze w tą laktację wchodzi, się rozdaje, nawet z dosyć ciężkich przypadków takiego bezmleczności w związku z błędami hodowlanymi. No to ona dosyć ładnie się rozdaje. Co do hodowli dalej kóz. No, ja to uważam, że najlepszą metodą hodowli kóz jest wypas pastwiskowy. Koza idzie na pastwisko, żre trawę, wraca z pastwiska, dostaje sól i to wszystko. Nic więcej nie trzeba. Znaczy magnezu można podać, żeby tężyczki nie dostały. I to jest całość. To jest wszystko. To jest wszystko w sezonie, czyli 180 dni, to koza ma to z głowy i hodowcy nie obchodzi nic więcej. I poza tym dla zdrowotności kozy i dla samego smaku mleka to jest bardzo dobre. No <laughs> jest oczywiście jeszcze temat, zgubiłem wątek. Mnie mucha usiadła.
Tam much trochę jest przy tych kozach, przy tym mleku też. <laughs> No ale nie o tym mowa. <laughs> O tym w następnym odcinku. Mówiłem o karmieniu sianem, o soli, że to jest taka podstawowa sprawa, jeśli chodzi o dobrostan kóz, bo one wtedy dobrze, dobrze, dobrze funkcjonują. Taka koza potrafi no dosyć długo tą laktację utrzymywać. Jeśli nie jest zbytnio futrowana, tak jak to mówią, hodowcy futrują, że oni tam za bardzo trochę te kuski eksploatują. Jak ona tam na pastwisku chodzi, no to jest ok. No mówiłem, jak już schodzi z koza z pastwiska, no to ja standardowo daję słomę i ziemniaki w okresie ciąży i do momentu wykotu. Od momentu wykotu zaczynam trochę kombinować, czyli podaję trochę wysłotek, podaję trochę mielonego zboża, do tego słoma, mówiłem przed chwilą pszenżytnia, żytnia i tak dalej. Ale podstawowa sprawa to jest wypas pastwiskowy, tego się nie da przeskoczyć tak łatwo i to jest podstawa moim zdaniem w takiej hodowli kóz, żeby jednak koza żarła trawę. Albo chwasty, ogródek jak ktoś ma, no to można sobie taką kuskę gdzieś tam przyczepić, ona sobie tam będzie pożerała te chwasty, jak ktoś ma jedną kuskę i zamiast kosiarki do trawy, no to później no, ona się odwdzięczy, tak? Są jeszcze rasy mięsne, ale o tym przy innej okazji. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No tak jak mówiłem, zasuszanie to jest ziemniak, słoma, sezon pastwiskowy. No to proste sprawy w sumie. No powiedziałem, że koza to dużo wybaczy. No. Tam nie ma żadnych skomplikowanych rzeczy. No byle jej za bardzo nie przekarmiać tymi treściwymi i nie dać jej później słomy, bo to później ona cierpi, ta koza. Ona ma trochę inną, bo powiedziałem, budowę tego żwacza i tego trawieńca od krowy, ale jednak tym tutaj na to bym uważał. No to na dzisiaj wszystko. Dziękuję.